Witajcie, Edukacja na maxa z tej strony, kolejny odcinek serii shogi. Miał być jeszcze jeden tutaj po drodze, w sensie odcinek pomiędzy, ale mi się przypadkowo nie nagrałem. Także jedziemy kolejną grę na Shogi Warsie. I spróbujemy tym razem wieżę centralną. Ojejku. A, nie zbił tego, Ciek- ciekawostka. Nie wiem, czy to było dobre, żeby, żeby, żeby po prostu by się tej końca obronił. No dobra. Najwyżej zaraz się wymienimy. Ja szybko zrobię sobie na gumę. Mam czas. Nie będzie mi tu nic przeszkadzało. I teraz trzeba byłoby zastanowić się, jak, jak tutaj sensownie zaatakować. Mm, Okej, tutaj otworzył pionka sugestywnie.
にふんさんじゅうびょ
Oczywiście nie mogę w tym momencie zbić tego pionka, ponieważ goniec mój jest niechroniony. Ojejku, i po co ja postawiłem widełki już sobie? Cudowne. Cudowne. Ojejku, jak ja zagrałem fatalnie, jak ja fatalnie zagrałem. Zaraz tutaj będzie generał u mnie. Dokładnie tak. Co ja zrobiłem najlepszego, moi drodzy widzowie? A jeszcze wziął tego pionka, kurczę. I co ja mam w tej pozycji zrobić? Co ja mam w tej pozycji zrobić? Zamek mam sobie rozwalić, kurczę. Muszę jakoś jakiś materiał do walki zdobyć. Chociaż pionka zdobędę. Muszę mieć jakąś perspektywę do grania.
う。にふん。
No i co? I tak, tak będę tak grał, kurczę. O, minął. To wezmę sobie generała chociaż. I tak oddałem tutaj, o. Figurki zaproponuję wymianę gońców. Pewnie nie zgodzi się, ale... O, zgodził się nawet. Włoski człowiek. Hm. No dobra to. Taka strata to jeszcze pół biedy. Panie dziejku, panie dziejku. No dobra, to teraz szukamy jakiejś propozycji.
Dobrych zrzutek. Panie Skoczku, zapraszam cię do mojej gry. Sprytna obrona.
いっぷんさんじゅうびょう。
Co w takiej pozycji, powiedz mi, panie prezesie? A w takiej? Może teraz tak. Wezmę tego skoczka. Jak chce, to niech bierze. O, czemu ja nie wziąłem tego konia? A, no dobrze. To teraz wezmę, dobrze. Chyba mam przewagę materialną, tak mi się wydaje. A muszę tutaj srebrnego tak jednak dołożę do obrony. Niech ta anaguma chociaż będzie w jednym kawałku. A jak tak, to bierzemy za darmo tego złotego. Eee, <laughs>
いっぷん。
Promuje się po prostu? Po prostu się popromuje troszkę może i tyle. Co prawda koń leci zaraz, ale... No dobra, to... Aha, bo on tak chce zagrać. To ja wezmę tego pionka może. Mm. Wezmę srebrnego. Yy, tak. I chyba matujemy już, wydaje mi się. Tak. Yy, czy mam jakiegoś... No mam, w sumie to mi wystarczy. Jak ucieknie do dołu, to po prostu srebrny. Dziękujemy. Tak, to jest mat. Mat, dobra, udało się. Tak jakoś, jakoś mi gładko szło, poszło, kurczę. Oczywiście też nie obyło się bez błędu, <laughs> tak? Tym razem w debiucie. Najpierw bez sensu pchnąłem pionka, ona szybko spchnął do tego, spokojnie tego pionka mógł wziąć. Bez żadnego problemu. Ale nie chciał, no to nie chciał, to, to moje szczęście. Potem tutaj dało mi spokojnie z Anagumę zrobić to dla moje szczęście. Po czym ja jakoś głupio, co ja oddałem głupio, a najpierw pionka głupio oddałem. Tak. Bo po tym ruchu tak naprawdę zamiast pójść srebrnym, powinienem ustawić gońca tutaj. I wszystko byłoby okej. A tak?
A nie, nie mogę ustawić gońca tutaj, bo przecież skoczek cały czas stał. A czemu się w ogóle bałem o gońca? Przecież goniec był chroniony przez wieżę. Ojejku, to ja przecież powinien to brać po prostu. Ojejku. Coś mi się zapomniało. No i potem już było <laughs> cudowanie, cudowanie, muszę powiedzieć. Cudowanie go strasznie pogubiło, nie wiedział, o co się dzieje, w ogóle zapomniał o tym srebrnym. Potem dostałem za darmo, chyba się wkurzył, wymienił głupio gońca, bo po, po co w ogóle ta wymiana? Ten goniec tak mój marnie stał, trzeba było spokojnie brać tę lancę, a on wymienił się, ja się cieszę. Tutaj dał mi zdobyć wieżę, nie chciał uciec sobie, zabronić się. No i tutaj to zapomniałem o tym, <laughs> mogłem po prostu od razu wziąć tylko konia, ale w sumie ten ruch wieżą tak trzeba było na niego zareagować, więc był dobry. Yy, mam nadzieję, że wszyscy widzą tutaj to związanie, tak? Nie może po zbiciu gońcem złotego nie można odbić srebrny, ponieważ wieża związuje srebrnego przed szachem, tak? Więc oczywiście nie można. Tutaj kluczowe było w tej pozycji tutaj, że złote były tylko między sobą chronione, więc można było tutaj coś kombinować. Fakt, że on... A nie, piątka ma na ręce. No tak, jeżeli był bił pionkiem, to bym sobie jeszcze bardziej rozwalił strukturę. Także srebrny był tutaj fajny, wskazany. I tutaj znów kolega, tutaj, z którym grałem, zapomniałem niestety o kilku kwestiach. <clears throat> No i potem to już było, był prosty mat. Tym razem końcówka mi poszła lepiej niż debiut. No ale mam nadzieję, że troszkę emocji było. A ja dziękuję serdecznie wam za oglądanie. Trzymajcie się i widzimy, słyszymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia. Trzymajcie się.